Hejka! W dzisiejszym programie Gotuj zdrowo postaramy się przygotować filecik drobiowy po taliańsku. Będziemy do tego potrzebować tak: tortownicę, oczywiście filecik drobiowy, boczuś, pieczareczki, trochę jakichś warzyw, pastę pomidorową, kukurydzę, serek żółty i troszeczkę masełka do posmarowania tortownicy. Staramy się gotować zdrowo, więc w naszych programach raczej nic nie będziemy smażyć. Piec też będziemy mało, ewentualnie opiekać, podgrzewać delikatnie. Wszystko staramy się robić gotowane. Dlaczego? Bo jest oczywiście najzdrowsze. Więc tak, filecik. Zaczniemy od niego. Pokroimy sobie w plastereczki. Teraz tak, każde mięsko, które kupujemy, choćby wyglądało najlepiej i najczyściej, zawsze lepiej troszeczkę opłukać, ponieważ ze sklepu to jest ze sklepu. Teraz tak, fileciki najlepiej sprawdzić, one są mechanicznie oddzielane od kości, więc lepiej sprawdzić, czy nie pozostały jakieś niespodzianki, które mogą nam później troszkę w jedzeniu przeszkadzać. Do wszelkiego rodzaju jakieś takie twarde historie zawsze lepiej wyciąć, bo później przy jedzeniu szkoda grzebać, że tak powiem, w ustach, wyciągać cuda niewidy, wygląda to niefajnie. Lepiej to oprawić od razu na etapie przygotowania. Tutaj jeszcze jakaś coś twardego mamy. Proszę, jest filecik piękny. Wszystko, co nam niedobre, nie pasuje, ląduje w koszu. Tutaj też zostawimy, czy nam producent czegoś nie zostawił. I tu już widzę coś twardego, także jakieś tu chrząstko-chrzęstki zostały. Tak jak mówię, lepiej się tego pozbyć, zwłaszcza że nasze danie będzie takie dość jednorodne, także szkoda by było, żeby Coś nam tutaj przeszkadzało w jedzeniu. Tak samo wszelkiego rodzaju tłuszcze. Nie wiem, może lubicie, ale ja niespecjalnie takie tłuszcze tak samo wolę urwać, uciąć. Po prostu się ich pozbyć. Dobrze, teraz tak. Z filecika sobie zrobimy plastereczki. Jakiś talerzyk mi się przyda. W miarę cienkie, też za cienkie nie mogą być, bo jeśli mamy wiejską, że tak powiem, kurkę czy kurczaczka, to wiadomo, ten filecik będzie fajny, twardy. Natomiast sklepowe mają to do siebie, że to mięsko czasami jest takie dość delikatne, rozpadliwe. Dlatego plastereczki zrobimy takie w sam raz. O, tu jeszcze coś mamy twardego. To też tu postaramy się tego od razu pozbyć. Jest ciężko, bo to jest powrastane w mięsko. Ale damy radę. Dobra, i jedziemy. Kolejny plastereczek. Mamy kolejny plastereczek. One nie muszą być ani równe, ani ładne te plasterki, ponieważ tak jak mówię, danie będzie jednorodne, to będzie później wszystko poukładane, poskładane. Dlatego wystarczy, że po prostu jest to poplasterkowane. O, i mamy super pokrojone. Teraz tak, ja tam sobie już nastawiłem dwa garnki z wodą. W jednym ugotujemy warzywka.
A w drugim mięsko. Oczywiście wodę można posolić. W zależności, czy ktoś lubi słone, czy niesłone. My akurat praktycznie nie solimy. Ale troszkę tutaj dam soli, żeby było, że jest solone. Jak ktoś lubi słone, no to tej soli wiadomo trzeba dać więcej. Ja tutaj to tak tylko szczyptę. Później już mięska nie dosolimy, więc w zależności od tego, jak osolimy wodę, takie będziemy mieć mniej więcej słone mięsko. I tu nam plastereczki ładnie lecą do wody. Filecik to jest bardzo fajne mięsko, bo ono się szybko gotuje. Miejmy nadzieję, że tu parę minutek zarówno mięsko, jak i warzywka będą gotowe. Chociaż soli dam może troszkę więcej, bo dzisiaj na obiadku będę miał jedną panią, bardzo ważną, więc to, że ja nie solę, to nie znaczy, że ona nie lubi też słonego, więc troszeczkę jednak to mięsko posolimy wodę. Dobra, mięsko się gotuje, warzywka też. To teraz się możemy zająć smarowaniem tortownicy. Tortownicę można dać troszeczkę na garnek, jeśli się odrobinkę podgrzeje, łatwiej ją będzie wysmarować masełkiem. To masełko się będzie topić i łatwiej nam to pójdzie. To wystarczy chwileczkę i nam się zagrzeje. To tak w międzyczasie odcedzimy sobie groszek. O, przepraszam, nie groszek, kukurydzę oczywiście. Żeby nam nie zamokło, więc Tutaj najlepiej jak będzie w miarę wycedzona. Dobrze, tu niech się pomału wycedza. Nam tu się tortowniczka troszkę zagrzała. Warzywka i mięsko lepiej tam przemieszać co jakiś czas, żeby się gdzieś nie przykleiło, nie przypaliło. Dobra, teraz troszkę masełka i jedziemy z tortownicą. No, ciuteńkę się zagrzało i dzięki temu elegancko nam się tutaj smaruje. Smarując się rozpuszcza, więc idzie to elegancko. Dlaczego używamy masełka, a nie jakichś tam tłuszczów, margaryn specjalnych do tego i tak dalej? No, ponieważ masło jest naturalne, a te wszystkie margaryny, które są polecane jako super zdrowe, wspaniałe, nawet lekarze polecają o zgrozo, to wystarczy wejść sobie gdzieś na internet, popatrzeć, na czym polega utwardzanie tłuszczów roślinnych, bo tłuszcze roślinne są raczej ciekłe, tam z niewielkimi wyjątkami, natomiast przeważnie są w sklepach już stałe, czyli one są poddawane takiemu procesowi specjalnemu i no, mogą się dziać rzeczy niefajne, ponieważ tam są w tym procesie produkcji mogą się tam różne rzeczy do tego pożywienia dostawać. Także lepiej naturalne masełko niż tam jakieś wynalazki tłuszczowe. Dobra, rączki z tłuszczu troszkę ciężko umyć, ale też da radę. No to teraz musimy chwilkę zaczekać, żeby nam się to ugotowało. Myślę, że 5-10 minutek i powinniśmy mieć to pogotowane, bo tak warzywka około 8 do 10 minutek, mięsko mniej więcej to samo, tam 10 do 15. Oczywiście pokrojone na cienkie plasterki, bo większy kawałek byśmy dłużej gotowali. Także wracamy za kilka minut, będziemy robić dalej. I tak, tu nam w międzyczasie już się mięsko ugotowało, warzywka również. W międzyczasie poza tutaj kamerą pokroiłem pieczareczki, lekutko obgotowałem, tak nie wiem, minutka w gorącej wodzie, tylko tak, żeby troszkę wody nam wypuściły, żeby później nam nie zalewały potrawy. I teraz próbujemy złożyć naszą potrawkę. Czyli tak, na spód układamy sobie mięsko.
Dobrze będzie wypełnić całą powierzchnię tortownicy, żeby nam tutaj później jak damy serek, żeby on nam tutaj za bardzo nie uciekał. A jak się nie uda, to też jakoś sobie poradzimy. Dobrze. Mamy mięseczko. Teraz tak, na mięseczko dajemy boczuś. No, boczuś jest tutaj takim troszkę mniej zdrowym elementem w tej całej potrawie, ale po prostu on jest, dodaje bardzo dobry smak. No i po prostu, no jest. Ale tutaj odrobinę boczusiu jakoś damy radę. Wegani raczej tej potrawy nie będą robić, chociażby ze względu na obecność filetów drobiowych, więc jakby ten boczuś nam tutaj nic szyków nie pokrzyżuje. Boczuś też trzeba jakoś w miarę równo porozkładać. No to też powypełnia troszkę te szczeliny, które robi mięsko, w sensie, które są między mięskiem. No. Fajnie, cieniutko krojone, ale strasznie się szarpie, ale to też nic nie szkodzi. Jak się to nam wszystko ułoży, zgrzeje, to tam drobnych niedoróbek, niedoskonałości nie będzie w ogóle widać. Dobrze, mamy boczuś, super. Boczuś elegancko rozłożony na mięsku. Fajnie. Dobra, to teraz tak. Teraz jedziemy z pastą pomidorową. Pasta pomidorowa jest nam potrzebna głównie po to, żeby nasza potrawa nie była taka sucha bardzo. Dlatego dodamy tutaj pasty pomidorkowej. Też trzeba jakoś to w miarę równo, ładnie rozprowadzić. I dzięki temu Będziemy mieli takie potrawkę bardziej taką wilgotną, taką jakby z sosikiem. Zobaczymy. Dobrze. Pasty mamy. Teraz tak, pieczareczki. No nam tu dobrze z pastą będą współpracować, bo pieczareczki nawet wodę musiałem wycedzić, bo mi się troszkę zebrała. Nawet obgotowane, troszkę tej wody dodadzą, więc ta pasta nam nie wyparuje. Oczywiście pieczareczki też w miarę równo rozprowadzamy. Jest fajnie. Teraz damy troszkę serka. On nam tutaj zwiąże, jak się roztopi, bo damy jeszcze to na chwilkę do piekarnika. On nam tutaj zwiąże te wszystkie składniki. Serka ja używam złotego Mazura. Pewnie większość używa mozzarelli do takich rzeczy. Jak najbardziej, najważniejsze, żeby to był taki serek, który się nam ładnie stopi. Bo niektóre serki no niestety topią się paskudnie, to znaczy na kromce jeszcze jako tako, a po stopieniu są po prostu niesmaczne. Dlatego też dobrze serek wybrać taki, żeby był dobry. Gdzieś mi się widelec podział, jest. To tak, na to troszkę kukurydzy, warzywka. Kalafiorki coś duże kawałki się nam zrobiły, także troszkę go podzielimy.
I na to troszkę kukurydzy. Oczywiście warzywka, kukurydza to już tam jak to lubi, może być więcej, może być mniej. Ja tu jeszcze parę plastereczków serka dodam, ponieważ warzywa jak się daje do piekarnika, one się robią takie przesuszone, a tak to serek nam tutaj ochroni. Ja akurat lubię serek, także może go troszkę za dużo daję. Także jak będziecie sobie robić we własnym zakresie, można te ilości jakby zmniejszyć. I tak jak mówię, tutaj w tym daniu wszystko jest gotowane. Mięsko jest gotowane, pieczareczki są podgotowane, warzywa są ugotowane. Do piekarniczka dajemy nie po to, żeby to upiec, tylko po to, żeby to zagrzać, stopić serek, żeby nam się to zrobiło jakby jedno danie z tego. Dajemy do piekarniczka, myślę, że 10 minut to będzie aż za dość, 5-10 minut, aż do czasu, jak się nam to stopi. Poczekamy teraz, aż nasza potrawa dojdzie w piekarniczku. Wrócimy za chwileczkę. Ok, zapiekanie, podgrzewanie zwał jak zwał powinno się już zakończyć. Zobaczymy, co nam się udało tutaj wytworzyć. Tak to wygląda po wyciągnięciu z piekarnika. I teraz jedna z tajemnic się wyjaśni, dlaczego akurat tortownica. Dlatego, że ukrojenie tego z blaszki czy z brytfanki byłoby trochę ciężkie. Natomiast z tortownicy troszkę nabałaganimy, ale dostęp do jedzonka jest dużo, dużo lepszy. Wygląda troszkę jak pizza. Teraz spróbujemy ukroić porcyjki. Będzie to ciężko, ale jakoś damy radę. Posiłkujemy się tutaj wszelkiego rodzaju sprzętem i ukroimy też jak pizzę. Też trochę napaskudzimy, ale to nic. To taka potrawka troszkę inna niż wszystkie, więc i troszkę inaczej trzeba z nią postępować.
Czy mi te trójkąciki wyjdą takie ładne jak w pizzerii? Bo wiecie, jak każdy facet, kurde, oko ma scentrowane dość mocno. Ale jakoś może damy radę. Mam nadzieję, że to mi się ukroiło. Mogłem jakiś duży talerz pod to podłożyć, nie pomyślałem. Mniej by mi się to rozłaziło. Ok, i teraz spróbujmy to przełożyć na talerze. To już będzie operacja troszkę bardziej skomplikowana, ale może jakoś damy radę. Uch, nie uciąłem za dobrze. No, to się musimy tutaj poprawić. Bo nam tutaj boczuś, który nie został docięty, rozwali całą resztę. Zaraz go tu łobuza spróbujemy poprawić. No dalej tutaj nam coś nie chce współpracować. Mamy jeden kawałeczek. I spróbujemy wydostać drugi kawałeczek. Ten nam idzie troszkę lepiej. Dobra. To nam się udało wyciągnąć. Bardzo straszne zrobiłem, ale to nie szkodzi. No i można chyba podawać. Jedzonko jest gotowe, można podawać. Proszę, królewna raczy spróbować, ocenić.
Dziękuję bardzo. Ale to pięknie wygląda. Pięknie. Kolorów tyle na talerzu. <laughs> Bardzo dobre. Pyszne. Można powiedzieć, że dietetyczne jedzenie, bo dużo warzyw. Pieczarki. Pyszne.
Fajnie, że smakuje.
Super.
Także porcyjka dla mnie. Dziękujemy wszystkim. Do zobaczenia następnym razem.